Cześć, z tej strony Ignacy K. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie takiego dużego blisterka. Z takiego blisterka cena jest 30 zł bez jednego grosika. W środku mamy trzy saszetki, jedna karta z limitowanej edycji, jedna coin, jedna karta XXL. No, taki blisterek. No, to jest opłaca. Dla mnie to się najbardziej opłaca. No to otwieramy. Już w poprzednim odcinku też otworzyłem takiego blisterka i była duża karta z reprezentacją Polski, XXL-ka i w każdej jednak takim blisterku można trafić dużą kartę z całą naszą reprezentacją. W każdym. A z małej limitki mamy Belgię, czyli zrobimy sobie pojedynek Polska-Belgia. Wyjmiemy sobie trzy saszetki. Blisterka sobie otworzymy, koniec sobie położymy tutaj. No i zobaczymy, kto wygra. Polska czy Belgia. To otwieramy pierwszą saszetkę. Tu mamy Katar, Serbia Rajkowicz, z Ghany mamy Babę, Holandia, Francja, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Argentyna. I druga saszetka. Tu sobie liczyłem, czy żadnej karty nie było i mamy jakiegoś napastnika przyklejonego. To jest Afif z Kataru. Potem mamy Serbię, Rajkowicz, logo Japonii, Serbia znowu, Anglia, Japonia i Meksyk. I ostatnia saszetka, ten odcinek będzie krótki. Kodzik sobie otworzymy. Mamy Kamerun, Szwajcarię, Arabię Saudyjską, ponownie Arabię Saudyjską, Chorwację, Walię i Hiszpanię. Czyli ten odcinek był krótki, jest niestety remis, Polska, Belgia. Sprawdzę szybko, czy nic nie No, bo wciąż miałem głowę na Polsce, a w końcu zapomniałem tej Belgii. Nie, nic nie wpadło chyba. No to już koniec z tego blisterka. Tutaj mamy kodziki. No dobra. Dobra, na następnym odcinku może właśnie te karty włożymy sobie do albumu. No to już koniec w sumie tego odcinka. Cześć.